Powiedziałeś tutaj o środowisku L G B T, wywołałeś tutaj temat też osób transpłciowych, transseksualnych. W twojej wypowiedzi dla Gazety Wyborczej, kiedy mówiłeś o, o swoim coming outie, powiedziałeś tam, że chciałeś pokazać też, że, że geje, homoseksualiści to nie są przebierańcy. Wiem, że kilka osób e, poczuło się urażonych tym określeniem przebierańców. Mógłbyś powiedzieć, kogo miałeś na myśli, bo rozumiem, że nie osoby transpłciowe, tak?
Nie, oczywiście, że nie. Miałem na myśli głośne i hałaśliwe osoby reprezentujące zwykle kluby nocne, różne rodzaje drag queen, które no, na tyle są skupiające na sobie uwagę, że dla większości obserwatorów takich parad potem zostają w pamięci jako symbole gejów lub lesbijek. I robią bardzo złą robotę, bo to jest trochę tak jak z karnawałem w Rio. Jeżeli my dokładnie powiemy, że to są tancerki ze szkoły tańca samby, które tańczą z okazji karnawału Rio, to okej. Ale jeżeli powiemy, że tak wyglądają Brazylijki, te wszystkie rozebrane panny z pióropuszami, że to tak po prostu chodzą, tak się zachowują, takie są Brazylijki, to, to, to będziemy w błędzie po prostu. I y, mnie chodziło tylko o to, żeby wyobrażenia o życiu tak dużej grupy, dwumilionowej prawie grupy osób y, homoseksualnych przede wszystkim, bo ich jest najwięcej w Polsce, nie kreować w wymiarze społecznym na podstawie artystycznych wizji różnego lotu, nie zawsze najwyższego lotu, y, artystów kabaretowych z klubów nocnych, którzy nie mają nic wspólnego z codziennym życiem gejów i lesbijek w Polsce.